Tą późną wieczorową porą dzisiaj tutaj do Was wpadam na chwilkę. Niestety nie udało mi się tego live'a zorganizować wcześniej, a obiecałam, że będzie. Ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że może już młodsze dzieciaki poszły spać i ktoś tutaj do mnie wpadnie na chwilę, żeby posłuchać o tej porze o olejkach. Będzie mi bardzo miło, jak ktoś się tutaj pojawi na żywo. Nazywam się Katarzyna Prasał, ale tak naprawdę zawsze przedstawiam się jako Kaśka. Prowadzę bloga i fanpage pod tytułem Kram z Olejkami i jestem edukatorką olejkową firmy doterra. Opowiadam ludziom o mocy tkwiącej w roślinach, głównie w olejkach eterycznych i namawiam, edukuję, żeby dali roślinom szansę i wprowadzili te substancje, zaprosili je do swojego życia, bo naprawdę bardzo, bardzo warto. Dzisiaj mamy trzecią część naszego cyklu edukacyjnego pod tytułem Nie bój się olejków. I tak jak mówiłam wczoraj, dzisiaj będzie o jakości. Bardzo ważna kwestia. Mam nadzieję, że przekonałam Was wczoraj, że jakość olejków jest naprawdę kluczową sprawą i powinna być naszym priorytetem. Myślę, że jeżeli nie oglądaliście wczorajszego live'a, to serdecznie zachęcam. I myślę, że przekonam Was do tego, że w związku z tym, w jaki sposób olejki na nas działają, gdzie one do nas docierają, co one w nas robią, naprawdę powinniśmy zwracać uwagę na jakość olejków, jakich używamy. O, mamy kogoś na live'ie, super. Trzy osoby są, mimo tej późnej pory. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, z tą jakością to generalnie jest problem mały, ponieważ tak jak wiecie, zdajecie sobie sprawę, olejki ostatnio stały się takie dosyć modne, dosyć trendy. Wybór na rynku jest przeogromny. Można kupić naprawdę różne produkty z różnej wielkości manufaktur. I problemem właśnie jest to, że nie ma ani w Polsce, ani na świecie żadnej jednostki takiej, wiecie, certyfikującej, żadnej jakiejś organizacji, która by badała te olejki i mówiła, ok, ten jest bio albo eko, a ten ma dodatki, a ten ma syntetyki, a ten ma jakieś, nie wiem, środki ochrony roślin, a ten w ogóle jest chemiczny. Nie ma takiej organizacji, nikt nam w tej ocenie olejków nie pomoże. Tutaj musimy jakby ufać producentowi i zdać się na jego uczciwość, a sami wiecie, że no różnie, różnie z tym bywa. Czasami nawet olejki opisane jako eko czy bio mają dodatki. W ogóle tego fałszowania olejków to można dokonywać na wiele różnych sposobów.
Po pierwsze, można do nich dodać jakąś substancję syntetyczną, czyli taką sztuczną, wyprodukowaną w laboratorium. Można do nich dodać na przykład jakieś rozcieńczacze. Można dodać oleje mineralne. Bardzo często jest na przykład olej sojowy albo olej kokosowy dodawany. Producenci czasami dodają alkohol, dodają parafinę, więc te olejki są generalnie mieszane, zanieczyszczane różnymi substancjami, ale jest jeszcze jeden sposób, w jaki można olejki fałszować, a mianowicie na przykład można olejki destylować nie z takiego gatunku rośliny, jaki widnieje na opakowaniu, powiedzmy. I tutaj dobrym przykładem jest lawenda. Lawenda ta taka nasza <laughs> lawenda o właściwościach terapeutycznych, ten olejek lawendowy jest pozyskiwany z rośliny, która nazywa się lawenda wąskolistna, Lavandula angustifolia. A istnieją jeszcze inne gatunki lawendy, na przykład lawenda szerokolistna albo lawendyna, takie hybrydy mniej szlachetne. I bardzo często właśnie z nich olejki znajdują się w buteleczkach opisanych jako olejek lawendowy. Albo na przykład, nie wiem, mamy dosyć drogi materiał olejku z melisy, właśnie brakło mi słowo, i on jest zanieczyszczany, dodawana jest po prostu domieszka tańszego olejku cytrynowego. Więc tutaj można te fałszowania robić na różny sposób. Jakby jedno jest pewne, jeżeli olejek ma jakieś dodatki naturalne, no to on nam krzywdy nie zrobi, tak? Melisa zmieszana z olejkiem cytrynowym, ok. Z tym, że jeżeli my oczekujemy od olejku czegoś więcej niż tylko ładnego zapachu, oczekujemy jakości terapeutycznej, to po takich mieszankach raczej no nie ma się tego jakby jak spodziewać. Olejki w ogóle zanieczyszczone, olejki sfałszowane nie mają jakości terapeutycznej, a do tego jeszcze mogą być szkodliwe najzwyczajniej w świecie. Czemu producenci fałszują olejki? No jasna sprawa, no chodzi o pieniądze. To są ogromne ilości materiału roślinnego potrzebne w ogóle do wyprodukowania takiego olejku. Niektóry materiał roślinny w ogóle nie jest dostępny, stąd na przykład olejek z drzewa sandałowego jest często fałszowany olejkiem na przykład cedrowym, ponieważ jest no, kiepska dostępność tych drzew cedrowych, drzew sandałowych, przepraszam. Więc generalnie chodzi o koszty. Jak możemy rozpoznać, czy olejek jest sfałszowany? No tutaj jest kolejny problem, ponieważ żeby tak naprawdę stwierdzić, czy olejek zawiera to, co powinien zawierać, To powinniśmy się na tym znać, przeprowadzić badania, mieć specjalistyczną aparaturę, przeprowadzić chromatografię gazową, spektrometrię mas i tak dalej. No jasna sprawa, nikt z nas tego nie potrafi, ani takiego sprzętu nie mamy, więc tutaj jest sprawa utrudniona, ale takim domowym sumptem, domowym sposobem możemy zrobić dwa takie proste testy, żeby stwierdzić samemu, czy do olejku nie zostały dodane jakieś oleje mineralne, co się zdarza bardzo, bardzo często. Pierwszy test, bierzemy kartkę papieru, czystą kartkę papieru i na nią kropimy sobie olejek eteryczny. Olejek eteryczny jako substancja lotna, eteryczna, nam z tej kartki po prostu wyparuje i po jakimś czasie nie zostanie po nim śladu. Natomiast jeżeli został zmieszany z jakimś olejem mineralnym, no to ten olej pozostawi nam po prostu tłustą plamę, która no, raczej nie zniknie, nie ma takiej opcji. Drugi test z kolei polega na mieszaniu olejku z alkoholem. Wiem, że olejki się nie rozpuszczają w wodzie, ale za to bardzo dobrze rozpuszczają się w alkoholu i w tłuszczach. W związku z tym możemy po prostu do łyżki po prostu jakiegoś alkoholu dodać kroplę olejku, wymieszać i ona powinna być niewidoczna. Ona nam się powinna całkowicie z tym alkoholem zmieszać. Natomiast jeżeli będzie rozwarstwienie, jeżeli będziemy dokładnie widzieć te dwie warstwy, olejkową i alkoholową, to znaczy tylko tyle, że olej został po prostu zmieszany z jakimś olejem mineralnym typu olej sojowy na przykład. Więc to są takie dwa testy, które możemy w domu zrobić. To jakby jest jasna sprawa, że powinniśmy zwracać uwagę na jakość olejków, ponieważ od tej jakości zależy ich bezpieczeństwo i skuteczność. Bezpieczeństwo no to nic innego jak to, że ten olejek nie wywoła u nas jakichś tam niepożądanych reakcji, tak, alergicznych czy jakichś innych, a z kolei skuteczność, no to to, że uzyskamy określony efekt terapeutyczny, jak to się ładnie mówi, czyli po prostu po zastosowaniu olejku przestanie nas boleć głowa albo żołądek. Jeżeli chodzi o to w ogóle, czym charakteryzuje się jakość, jakie są parametry tej jakości, co to w ogóle znaczy olejek dobrej jakości, to o jakości olejku z kolei świadczy jego czystość i moc. No czystość to właśnie to, o czym mówiłam przed chwilą, że ten olejek nie ma żadnych dodatków, czy to syntetycznych, czy naturalnych, nie ma żadnych zanieczyszczeń mikrobiologicznych, nie ma na przykład żadnych pozostałości pestycydów, to jest też bardzo ważne, bo jeżeli roślina była uprawiana przy użyciu dużej ilości środków ochrony roślin, no to ta chemia z gleby przenika do rośliny, do kwiatów, do liści, a potem z tym materiałem roślinnym ona z kolei z tego materiału roślinnego przenika do olejku, więc to jest też jedna właśnie forma z tych form zanieczyszczeń. Czyli czystość olejku to znaczy tylko tyle, że olejek zawiera tylko to, co powinien zawierać, czyli czysty produkt powstały po destylacji parą wodną tego materiału, a nie zawiera żadnych innych dodatków, które mogłyby nam zrobić jakąś krzywdę, czyli na przykład nas podrażnić albo nas uczulić. Tak? Tutaj są różne możliwości. Tak? A z kolei moc tego olejku, bo mówiłam, że jakość to jest właśnie czystość i moc, a moc olejku to z kolei jest gwarancją tego, że olejek nie jest rozcieńczony, nie jest tej substancji czynnej, tak ją nazwijmy, jest w nim taka ilość, że właśnie możemy ten efekt terapeutyczny osiągnąć. Także mniej więcej o to w tym chodzi. Te olejki, o których ja Wam opowiadam i piszę na blogu i cały czas tutaj wracam do Was z nimi, to są olejki firmy doterra. Amerykańska firma, która od 13 lat jest na rynku. doterra to znaczy dary ziemi. I ta firma w ogóle powstała z taką misją, że będzie się na rynku spośród innych firm wyróżniać właśnie jakością. I cały ich system dystrybucji, produkcji, cała ta polityka marketingowa, to wszystko jest podporządkowane właśnie jakości. Firma doterra stworzyła swój własny system jakości opatentowany CPTG, Certified Pure Tested Grade, który dokładnie precyzuje na przykład to, jakie badania powinna przejść każda próbka olejku, żeby móc dostać ten certyfikat. Tutaj na każdej buteleczce mamy napis CPTG i żeby mogła być dopuszczona do obrotu. Ja Was nie będę teraz zanudzać, oczywiście nie <laughs> bójcie się szczegółami tych wszystkich badań, ile ich jest, jakie są i na czym polegają. Powiem Wam tylko, że jest tych badań 14 i one są robione na 3 etapach produkcji. Zaraz po destylacji olejku, po wstępnej obróbce, zanim dostanie się do buteleczki, zanim będzie rozlany i już po rozlaniu do butelki. Oczywiście robi się tą chromatografię gazową, o której Wam mówiłam, i spektrometrię mas i kilkakrotnie jest również olejek badany na obecność na przykład grzybów, pleśni czy jakichś tam innych zanieczyszczeń mikrobiologicznych, na obecność pestycydów właśnie z roślin i tak dalej. A tak naprawdę, jeżeli tak popatrzymy globalnie na ten problem, to dbanie o jakość olejku zaczyna się dużo, dużo wcześniej. Wspomniałam o pestycydach, czyli dbanie o jakość olejku zaczyna się już od sadzenia tej roślinki, czy siania rośliny przez jej uprawę, zbiory, potem destylację, ponieważ na każdym etapie ta roślina, czy ten olejek może w jakiś sposób zostać zanieczyszczony. Więc tutaj doterra też o to dba.
Ma kontrolę nad całym procesem produkcji, podpisując kontrakty z rolnikami, obstawia cały proces produkcji od właśnie nasionka do buteleczki, w ten sposób gwarantując nam naprawdę najwyższą jakość. Po pierwsze jakość terapeutyczną, czyli jakość leczniczą, a po drugie jakość spożywczą, co jest tutaj bardzo, bardzo istotne, ponieważ możemy te olejki po prostu zjadać, konsumować. Możemy je w ogóle używać na wiele różnych sposobów. No i tutaj już płynnie bardzo przeszłam do tematu jutrzejszego live'a, ponieważ jutro chciałam Was zaprosić na też taki krótkie 15 minut opowiadania o tym, w jaki sposób, na jakie sposoby bezpiecznie i skutecznie stosować olejki eteryczne. Także bardzo Was serdecznie zapraszam na jutro. Mam nadzieję, że troszkę wcześniej mi się uda połączyć, powiedzmy koło godziny 20. Także jutro jak bezpiecznie używać olejków eterycznych. Ślicznie Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, miłej nocy Wam życzę. Oczywiście, jeżeli macie pytania, standardowo piszcie w komentarzach. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, pa!